sześćdziesiąt cztery procent punktów na maturze wymagają rozwiązania jakiegoś równania. Często trzeba je zapisać z polecenia, rozpoznać jego typ, a następnie rozwiązać. W tym filmie nauczymy się każdego z tych kroków, czyli jak rozwiązać każde równanie. Tego wszystkiego wydaje się tak dużo, ale tak naprawdę mamy tylko cztery typy równań na podstawie. Liniowe, kwadratowe, wielomianowe i wymierne. Na początek omówimy, jak rozpoznać każde z nich, kiedy się pojawia, następnie jak je rozwiązać, a na końcu pogadamy o najczęstszych błędach, które pojawiają się przy równaniach. Zobacz, na którym poziomie równania jesteś, bo po tym filmie wejdziesz poziom wyżej. Zatem na początek równania liniowe. Równania liniowe to są te w teorii najprostsze. Poznajemy je jakoś w piątej klasie podstawówki i tutaj niby tylko przerzucamy i nie ma żadnych potęg, ale tak naprawdę to tutaj popełnia się najwięcej błędów. Równanie to jest taka równość, czyli coś ma być równe czemuś, która ma chociaż jedną niewiadomą, w tym przypadku tego x-a. Czyli naszym celem będzie znalezienie takiego x-a, że jak podstawimy go tutaj i zrobimy trzy razy ten x plus dwanaście, to wyjdzie nam to samo co tutaj, czyli minus trzynaście minus dwa x. I tutaj wiemy już, że chodzi o przerzucanie. Naszym celem końcowym będzie wyznaczenie x równa się coś tam, jakaś liczba i ta liczba będzie właśnie rozwiązaniem tego równania. I wiem, to jest banalne, to jeszcze umiesz, ale spokojnie, jeszcze nie wychodź. Zaraz przejdziemy do trudnych rzeczy. Jak pozbyć się tych dwóch x na tą stronę? Skoro tutaj odejmujemy dwa x, no to my musimy zrobić działanie przeciwne i dodać dwa x po lewej i po prawej stronie. I co się stanie teraz? Tutaj mamy trzy x, dodać te dwanaście i dodać te dwa x, no a tutaj to będzie minus trzynaście i tak samo to dwanaście. Zobacz, że kończy się tak, że ono przejdzie tutaj z przeciwnym znakiem, czyli tutaj mamy te trzy x plus dwa x, a tutaj minus trzynaście i będzie minus dwanaście, czyli dalej będzie pięć x równa się minus dwadzieścia pięć. I ostatni krok, mamy pięć x równe te minus dwadzieścia pięć, a chcemy mieć tylko jeden x, więc to, co musimy zrobić tutaj, to podzielić to ładnie przez tą piątkę, która stoi nam przy x. Będzie x równy minus pięć. I o tym rozwiązaniu możemy powiedzieć, że spełnia nam to równanie, bo jak podstawimy je po lewej i po prawej pod x, to wyjdzie nam równość. Także te równania to jest taka mapa skarbów. Masz gdzieś tam jakiegoś x zakopanego, nie wiadomo co tam jest jeszcze. I my się musimy do niego dokopać, przerzucając cały ten syf, wykopując tą dwunastkę na przykład na tą stronę, aż w końcu dostajemy się do samego tego x, odkopując ostatnią rzecz przy nim, już go obsypując z kurzu i w końcu dostajemy, ile ten x wynosi, nasz skarb. Zatem tutaj przerzucanie. Jeśli masz ułamki, to pamiętaj, że tego nie lubimy, usuwamy te ułamki jak najszybciej, bo po prostu źle się na nich liczy. No i teraz, pamiętaj, że ułamek to jest po prostu dzielenie. Jak masz jakieś przez dwa, to jest podzielić przez dwa, no nie? Więc skoro my tutaj robimy działania przeciwne, no to co chcemy zrobić, żeby się go pozbyć? Przemnożyć. Więc obustronnie to przemnożymy razy dwa. No i co nam wtedy wychodzi? Wszystko musimy teraz przemnożyć razy dwa, czyli to się przemnoży razy dwa, ten ułamek się przemnoży razy dwa, tutaj też wszystko się przemnoży razy dwa i powstaje nam tak. cztery razy dwa to jest osiem, minus. I uwaga, tutaj ta dwójka skróci się z tą na dole. Ale uwaga, tu już się pojawia pierwszy taki bardzo, bardzo ważny błąd, że zapiszesz tak. I to jest niepoprawne. Dlatego, że spójrz na ten minus. On jest przed całym tym ułamkiem, więc on też się nakłada na cały ułamek.
Czyli my tutaj musimy jeszcze położyć nawias na to, na x plus jeden. I wtedy ten minus jest właśnie przed wszystkim. No i to się równa. X razy dwa to będzie dwa x, no i oczywiście plus dwa. I to już możemy rozwiązać do końca. No to najpierw posprzątajmy. Jak masz jakieś nawiasy, warto się ich pozbyć, no bo nie wydostaniesz tego x w żaden inny sposób. Czyli nałóżmy ten minus na, na nawias, wtedy się pozmieniają znaki. Będzie osiem odjąć x i odjąć jeden. I to się równa dwa x dodać dwa. Czyli mamy siedem minus x równe dwa x plus dwa. I teraz poprzerzucajmy stronami. Ta siódemka będzie chciała pójść na tamtą stronę. Więc po lewej nam zostanie, uwaga, minus x. Pamiętaj, że my cały czas tutaj pracujemy na wyrazach. Czym jest wyraz? Wyraz to jest połączenie jakiejś tam liczby i jakichś tam literek. Na przykład minus sześć x to jest wyraz. Więc tutaj mamy wyrazy. Mamy wyraz osiem, wyraz minus x i wyraz minus jeden, ok? Jak jest minus, znak, to on jest częścią tego wyrazu zawsze. Więc traktuj to zawsze jako jedno. Więc łączymy te dwa wyrazy. osiem minus jeden dostajemy siedem. I teraz mamy minus x, więc wyraz, który my przerzucamy, to jest plus siedem, a wyraz minus x zostaje. Po tej prawej stronie mamy wyraz plus dwa x, więc jak my go przerzucimy na lewo do tego x, no to zrobi nam się minus dwa x. Tutaj zostaje wyraz plus dwa, a ten wyraz plus siedem, jak leci na tą stronę, no to zmienia się na minus siedem. No i w ten sposób już przyspiesza nam się znacznie to przerzucanie. Czyli teraz mamy minus jeden x minus dwa x, czyli minus trzy x i to się równa minus pięć. I żeby został nam sam x, no to podzielmy to obustronnie przez to minus trójkę. I wtedy x to się równa minus pięć na minus trzy, czyli będzie minus pięć minus trzy, to się nam skróci do po prostu pięciu trzecich na plusie. Mamy kolejne równanie rozwiązane. Więc równania liniowe to są te, które najczęściej pojawiają się w różnych zadaniach tekstowych i te, które trzeba skleić samemu. Spójrzmy na przykład na takie zadanie z matury. To mamy takie zadanie o funkcji kwadratowej i postaci kanonicznej. Nieważne, co tutaj się dzieje, w procesie tego rozwiązania zobacz, że dostajemy równanie, które musimy rozwiązać. No bo trzeba tam znaleźć jakieś a. To, co się działo wcześniej, to jest na razie nieważne. Skupmy się tylko na tej części z równaniem, ok? Taki niech będzie cel tego filmu. Żeby nieważne, jakie równanie się pojawi, w jakim kontekście, w jakim rozdziale, żebyśmy potrafili je rozwiązać. Więc jak rozwiązać coś takiego? To jest zwykłe równanie liniowe, wciąż. Musimy się dokopać do tego a, ok? Tu zostawmy tą trójkę, równa się a razy, no i teraz mamy minus trzy do kwadratu. Czyli minus trzy do kwadratu całość, no to będzie po prostu dziewięć. Czyli mamy a razy dziewięć i plus sześć. Mamy trzy równe i zapiszmy może to a razy dziewięć jako dziewięć a. Tak będzie wyglądać ładnie. No i teraz to może przesuniemy tutaj i poprzerzucajmy stronami. Wyrzucę po prostu to plus sześć na lewo, czyli zmieni nam się na minus sześć. To będzie trzy odjąć sześć równa się dziewięć a, czyli minus trzy równa się dziewięć a. I zapiszmy to na odwrót, żeby to a mieć po lewej, bo tak ładnie zawsze wygląda. dziewięć a równe minus trzy i podzielmy to po prostu na dziewięć. I dostajemy wtedy a równe minus trzy dziewiąte. A po skróceniu to będzie minus jedna trzecia. Mamy rozwiązane a. Możemy dokończyć to maturalne zadanie, czyli już uzupełnić tą funkcję właśnie tym a i uzyskać nasze kochane punkciki.
Spójrzmy na przykład na ciągi. Znamy piąty wyraz i znamy dziesiąty w ciągu arytmetycznym, a chcemy policzyć, jaka będzie różnica w tym ciągu, więc ciąg arytmetyczny działa tak, że między każdym kolejnym wyrazem dodajemy jakąś taką samą różnicę. Stąd, żeby dojść od piątego wyrazu do dziesiątego wyrazu, no to musimy dodać do niego pięć różnic. I takie nam się równanie tworzy, które pomoże nam znaleźć właśnie tą różnicę. Czyli piąty wyraz to jest minus trzydzieści jeden, dodać pięć różnic, no to będzie dziesiąty wyraz, czyli minus sześćdziesiąt sześć. I znowu temat ciągi, a mamy równanie do rozwiązania, no nie? Czyli te minus trzydzieści jeden fajnie jakby się znalazło po prawej, więc zostawmy te plus pięć r równe minus sześćdziesiąt sześć i tutaj plus trzydzieści jeden, bo zmieniamy znak. Czyli pięć r równe minus trzydzieści pięć i jak podzielimy to na pięć, no to wyjdzie nam r równe minus siedem. I to wszystko. Już mamy odpowiedź A. Zobacz, jak szybko da się wyklepać te maturalne zadanka. Co często widzę u uczniów, to że paradoksalnie najbardziej zaskakują ich te najprostsze równania. Takie, takie, takie. A spójrz na to z trochę szerszej perspektywy. X drugich jest równe ileś. Czyli jaka liczba po podzieleniu przez dwa da ci trzy? No sześć. Więc jak masz takie równanie, czyli x podzielić przez dwa, to działanie przeciwne, jakie chcesz wykonać, to jest przemnożenie tego przez dwa. Czyli x będzie równy sześć. Voilà. Podobnie tutaj. Spójrz. Znowu ułamki, znowu problem, nie? zero przecinek zero dwa x to się równa tyle. A my chcemy mieć samego x. Więc trzeba byłoby to znowu przemnożyć. No i zastanów się razy ile, żeby dostać jeden x, jak masz zero przecinek zero dwa. Czyli masz dwa grosze, a chcesz złotówkę. No to potrzebujesz pięćdziesiąt takich, czyli razy pięćdziesiąt i wtedy tutaj ci zostaje sam x, a tutaj no przemnożony wynik razy pięćdziesiąt. I tego równania też nie wziąłem znikąd. Ono było częścią rozwiązania zadania maturalnego. Albo coś takiego. Te minusy też lubią robić problem. cztery minus co da ci minus jeden. Zauważ, jak spytam w ten sposób, to od razu wiesz, no nie, że tu musi być pięć. Ale jeżeli chodzi o przerzucanie, to to jak zwykle robi problem, bo ktoś tutaj już chce dzielić na przykład przez cztery, bo myli cztery minus x z cztery x, a to są kompletnie różne rzeczy. Albo jak już przerzuci, to chce dodać czwórkę obustronnie, dlatego że tu jest cztery minus, więc jak zmiana znaku to chcą plus cztery, ale ten minus jest do x, a pamiętaj, to jest wyraz, ok? Więc my mamy tutaj plus cztery, jak to przerzucamy na prawo, to się zrobi wtedy minus cztery. A tutaj zostaje nam minus x, czyli minus x to się równa minus pięć. I jak chcemy, żeby został nam tylko x na plusie, no to możemy to na przykład podzielić przez minus jeden. I wtedy nam zniknie ten minus przy x, czyli x równy pięć. I mamy wszystko. Więc takie równanie liniowe może mieć jedno rozwiązanie, tak jak nam wychodziło tutaj, ale może też być sprzeczne, czyli mieć zero rozwiązań, a może mieć ich nieskończoność. Zobaczmy, jak to się dzieje. No to mamy takie dwa równanka. Rozwiążmy to pierwsze. Mamy już cztery x plus pięć, to się równa dwa razy trzy, czyli sześć, plus cztery x. Przerzućmy to stronami, czyli będzie cztery x odjąć cztery x to się równa sześć odjąć pięć.
Czyli cztery x minus cztery x to jest zero i to się równa jeden. No zero to się nie równa jeden, nie? Sprzeczne. Odpada, więc zapiszmy, że to jest sprzeczność. Co to znaczy? Zobacz, do czego nam się sprowadziło to równanie po jednym kroku. Że cztery x plus coś tam ma być równe cztery x plus jeszcze coś innego. Czyli sprzeczy nam się to równanie ze sobą. Mamy tą równość, tą lewą i prawą stronę, ale nie ma po prostu takiej liczby, która sprawiłaby, że te strony będą sobie równe. Więc tutaj mamy zero rozwiązań. A teraz takie równanie. Uwaga. Najpierw przemnóżmy te nawiasy. Mamy minus dwa razy x, czyli minus dwa x, minus dwa razy trzy, czyli minus sześć, to się równa osiem. I teraz nakładamy minus na ten nawias, czyli będzie minus czternaście i minus dwa x. No i uwaga, mamy dalej minus dwa x minus sześć. Tutaj będzie osiem minus czternaście, czyli minus sześć odjąć dwa x, czyli minus dwa x. Stąd przerzućmy te dwa x, będzie na plusie, a tą szóstkę przerzućmy na drugą z minusem, czyli będzie minus sześć i plus sześć. I wychodzi nam, że zero to się równa zero. I to jest prawdziwe. Zawsze. Niezależnie jakiego x weźmiemy, to będzie prawdziwe. Czyli tutaj otrzymujemy tak zwane równanie tożsamościowe. I ono ma nieskończoność rozwiązań, bo nieważne jaką liczbę sobie wybierzesz za tego x, czy to będzie szóstka, czy będzie cokolwiek, to i tak zobacz, że wszystko nam się tutaj redukuje i skraca, więc to równanie też jest niezależne od tego x. Nieważne co podstawisz, to wyjdzie. W sprzecznym, nieważne co podstawisz, to nie wyjdzie, no bo tak się nie da. A tutaj właśnie, nieważne co podstawisz, to wyjdzie. Więc mamy równanie tożsamościowe i ono ma nieskończoność właśnie rozwiązań. Także, jeśli chodzi o równania liniowe, jak już je rozpoznasz, no to najpierw je posprzątaj, nawiasy, minusy i tak dalej, ułamki, a potem przerzuć. Tak, żeby ci zostało x równa się coś tam. Ok? Dobra, to teraz kolejne równania, tym razem takie, przy których nie trzeba myśleć. Nieźle, nie? Równania kwadratowe to pewnie twoje ulubione. Ale potem widzisz coś takiego i ty od razu chcesz tutaj deltę klepać, masz x kwadrat, nie? No ale spójrz, najpierw to sprzątnij, x kwadrat minus trzy x, to musimy wymnożyć, czyli x kwadrat minus dwa razy x razy jeden to będzie minus dwa x i plus b kwadrat, czyli plus jeden minus dwa. I sprzątnijmy, przerzućmy na przykład wszystko na, na lewo, będzie x kwadrat, teraz dorzućmy z tej strony minus x kwadrat, już widzisz co się stanie? Minus trzy x, to przerzućmy te minus dwa x ze zmianą znaku, to nam da minus jeden, więc też to przerzućmy na lewo, to będzie plus jeden równa się zero. Czyli robi nam się x kwadrat minus x kwadrat to zero, minus trzy x plus dwa x, no to minus x plus jeden równa się zero. Wow, mamy jednak równanie liniowe. Niespodzianka. Nudno. I nawet x będzie równy jeden. Także najpierw sprzątnij, zanim się będziesz bawić twoją deltą, nie? No to super, mamy takie równanie, już możemy klepać deltę. Nie możemy klepać delty, bo po prawej też musisz mieć zero. Delta, czyli ten trójkącik, którego używasz właśnie do rozwiązywania takich równań, pomaga ci znaleźć miejsca zerowe funkcji kwadratowej, tak z, z definicji. Czyli kiedy coś takiego się równa zero. zero, nie jakiś badziew inny. Więc musisz mieć najpierw wszystko po lewej, a po prawej zero. Stąd przerzucamy te dwa x i tą trójkę. Czyli wyjdzie nam, uwaga, trzy x kwadrat. Tutaj wyjdzie nam minus wtedy siedem x, jak przerzucimy, i minus dziesięć. To się równa zero i teraz możemy już klepać ładnie deltę. Czyli tak wyglądają wzorki, które znasz też z karty wzorów. Więc potrzebujemy tutaj trzech literek. A, czyli tego, co mamy przed x kwadrat, B, czyli tego, co mamy przed samym x, i c, czyli tego, co mamy jako wyraz wolny. I wtedy tylko wszystko podstawiamy, czyli b kwadrat to mamy minus siedem do kwadratu, minus cztery razy a i razy c. Pamiętaj o znakach dokładnie, czyli czterdzieści dziewięć i będzie sto dwadzieścia, czyli sto sześćdziesiąt dziewięć. I jeżeli delta jest dodatnia, no to mamy dwa rozwiązania, x jeden i właśnie x dwa, czyli wyliczamy je zgodnie z tymi wzorami. Najpierw mamy minus b, czyli minus minus siedem, minus pierwiastek z delty, czyli trzynaście i to podzielić przez dwa a, czyli dwa razy trzy. Mamy siedem minus trzynaście na sześć, czyli minus sześć na sześć, to no to wyjdzie na minus jeden. Pierwsze rozwiązanie. Drugie liczymy dokładnie tak samo, tylko że przed pierwiastkiem z delty mamy plus, czyli będzie siedem dodać trzynaście, całość na sześć to jest dwadzieścia szóstych, czyli to nam się skróci do dziesięciu trzecich i mamy obydwa rozwiązania. Także pamiętaj, ważne jest to, żeby po prawej mieć zero i taki proces jest częścią nierówności kwadratowych, czyli zadania maturalnego, za które możesz zdobyć dwa bardzo łatwe punkty i o którym planuję cały film. Tylko uważaj, żeby dobrze znaleźć te współczynniki, no nie? Jak masz na przykład na starcie minus x kwadrat, no to wtedy to a będzie równe po prostu minus jeden, nie minus tam x kwadrat, nie? Delta, fajnie, ale na przykład w takim równaniu delty już nie klepiemy. I deltę liczysz, jak masz trzy wyrazy. W innych przypadkach po prostu tego nie rób. Czyli jak rozwiązać na przykład takie równanie, gdzie mamy dwa wyrazy, jeden drugi. Tutaj na przykład możesz wyłączyć x przed nawias. Tu nie przerzucę już na prawo, lewo. Te rozwiązujemy zupełnie inaczej niż liniowe, bo jak tutaj przerzucisz nawet te sześć x, no to wciąż dostaniesz x kwadrat równe minus sześć x. Coś, czego nie masz jak połączyć. Ciężko jest z tego wydobyć x równa się coś tam, więc tutaj poznajemy zupełnie inne metody na to. O tych liniowych może nie tyle co zapominamy, ale nie używamy ich tutaj po prostu. Więc wyłączmy tutaj x przed nawias i wtedy będzie w nawiasie x dodać sześć i to się równa zero. Skąd wiem, że akurat tak? Bo zobacz, że jak przymnożysz tego x przez to i przez to, to wyjdzie ci właśnie x kwadrat dodać sześć, tak jak mieliśmy tutaj. I teraz to już będzie nam trochę wstęp do równań wielomianowych, bo mamy mnożenie paru rzeczy przyrównane do zera. I wystarczy, żeby chociaż jedna z tych liczb była równa zero, to już będzie spełnione. Czyli albo x będzie równe zero i to już jest pierwsze rozwiązanie, albo to będzie równe zero, czyli x będzie równy minus sześć. I zobacz, że to równanie kwadratowe nam się sprowadziło do dwóch małych równań liniowych, czyli one tak przeskakują też między sobą, nie? Więc już w ten sposób mamy dwa rozwiązania bez klepania jakiejś dziwnej delty, przy której tutaj c by w ogóle było równe zero. Nie fajnie by tu się liczyło deltę. Ok, więc lepiej naucz się tej metody. Dużo lepiej naucz się tej metody. A tu mam filmik o tym, kiedy nie liczyć delty. Czyli jak masz dwa wyrazy, ten drugi to jest sam x, wyłącz tego x przed nawias. No to na przykład spróbuj rozwiązać coś takiego. Najpierw sprzątamy, czyli ten nawias po prawej wymnażamy, będzie dwa x kwadrat plus dwa x. Przerzucamy wszystko na lewo, czyli będzie x kwadrat, odjąć dwa x kwadrat, odjąć siedem x i minus dwa x równe zero, czyli minus x kwadrat minus dziewięć x równe zero. I wyłączmy tym razem, a może nawet minus x przed nawias, to wtedy wyjdzie nam minus x razy. I tutaj będzie x, uwaga, dodać dziewięć, bo jak wyłączyliśmy też ten minus przed nawias, no to zmienił nam się znak na właśnie plus dziewięć, ok? Czyli co wychodzi dalej? Przyrównujemy to znowu do zera. To do zera, czyli będzie x jeden równa się zero, pierwsze rozwiązanie, a tutaj x plus dziewięć równe zero, czyli x dwa równy minus dziewięć. Ten minus nam za dużo tutaj nie zmienia, bo minus zero to wciąż zero, nie? I mamy dwa rozwiązania, bez żadnej niepotrzebnej delty. A teraz coś takiego. I tutaj już nawet możemy się pobawić w to przerzucanie, bo nie mamy tam x kwadrat i x, które nie damy rady połączyć, a mamy coś takiego. I tutaj w ogóle już nie masz się deltą. Przerzuć sobie to dwadzieścia pięć na tamtą, no to będzie x kwadrat równy dwadzieścia pięć i wtedy przeciwieństwo do kwadratu, czyli pierwiastek, więc obustronnie chcemy to teraz spierwiastkować, czyli wyjdzie nam tak, x równy pięć, ale uwaga, mamy jeszcze jedną opcję, x równy minus pięć, dlatego że obydwie te liczby podniesione do kwadratu dadzą nam właśnie dwadzieścia pięć. Inną metodą na to, też fajną do poznania, będzie użycie skróconego mnożenia, a konkretniej tego wzoru, czyli tutaj naszym b kwadrat jest dwadzieścia pięć, więc samym b będzie pięć, stąd możemy to złożyć w takie nawiasy, będzie x odjąć pięć i x dodać pięć. Całość równe zero i wracamy do tego, co mieliśmy wcześniej, czyli wystarczy, że każdy z tych nawiasów osobno przyrównamy po prostu do zera, czyli tutaj mamy x jeden równy pięć, a x dwa równy minus pięć. Dokładnie takie same rozwiązania, jak mieliśmy tutaj. Czyli już nie ma tutaj przed nami żadnych tajemnic. Wszystko wiemy, jak działa. To teraz przykład dla ciebie. Próbuj to. Uwaga. Przerzućmy, że te dwadzieścia osiem tutaj na lewo, plus dwanaście minus dwadzieścia osiem to będzie minus szesnaście równe zero. A może jednak na prawo przerzućmy to szesnaście? I najpierw podzielmy przez dwa, to będzie x kwadrat równy osiem. No i teraz musimy to spierwiastkować, czyli x to będzie ile? No co? Dawaj, cztery. Tak? cztery? Nie. To będzie pierwiastek z ośmiu. Pierwiastek, nie podzielone przez dwa, pamiętaj. Pierwiastek z ośmiu możesz rozbić co najwyżej na dwa pierwiastki z dwóch, a druga opcja to będzie to samo, tylko że oczywiście z minusem. Dwa pierwiastki z dwóch, czyli x jeden, x dwa. Mamy obydwa rozwiązania. Także te równania kwadratowe nie zawsze wymagają delty. Także teraz zadanie dla ciebie. Spróbuj rozwiązać takie równanie. A ja już ci pokażę, jak to się robi i sprawdź, czy masz dobrze. Jak tak, pochwal się w komentarzu, jak nie, to też się pochwal. Odpowiedzi tutaj to dwa i trzy. Także czasem delta, a czasem po prostu przyrównanie na przykład nawiasów do zera. Także myśl tu. Kolejny typ równań, jakich się nauczymy, to będą równania wielomianowe. Ale te w postaci iloczynowej, czyli mamy kilka nawiasów przyrównanych do zera. Podobnie jak mieliśmy z tymi kwadratowymi, tylko tam były trochę mniejsze. I teraz nawet mi się nie waż tego wymnażać tutaj wszystko razy wszystko. Nie rób tego, bo absolutnie do niczego nie dojdziesz. W takich równaniach znowu przyrównujemy osobno czynniki do zera. No bo patrz, zagadka dla ciebie. Ile to będzie? Jak przemnażamy nieważne co, ale mamy tutaj chociaż jedno zero, to cały wynik tego już będzie równy zero. I dlatego też tak rozwiązujemy te równania. Wystarczy, żeby chociaż jeden z tych nawiasów był równy zero, na przykład ten, wtedy nieważne co jest w innych i tak wynik to będzie zero. Czyli w pierwszym mamy rozwiązanie x równy minus dwa. Teraz rozwiążmy to. dwa x minus trzy równe zero. Przerzućmy trójkę, mamy dwa x równe trzy i x równy trzy drugie, jak podzielimy przez dwa. Mamy drugie rozwiązanie i teraz trzecie. X minus cztery równe zero, czyli x trzy równy cztery. Mamy trzy rozwiązania czegoś takiego. Także mega przyjemne i proste równania, które sprowadzają nam się do równań liniowych lub kwadratowych. Także spróbuj sobie coś takiego na przykład rozwiązać. I to już umiesz, bo Przyrównujemy tutaj czynniki do zera. Zacznijmy to przyrównywanie od tego x. X równy zero, to już jest pierwsze rozwiązanie. Dalej ten nawias. X kwadrat minus cztery równe zero i to już umiemy. Wtedy x kwadrat równy cztery i x równy dwa lub x równy minus dwa. Kolejne rozwiązania. Dalej x plus jeden równe zero. Co nam zmienia ten kwadrat? Absolutnie nic, bo pamiętaj, że jak tutaj będzie zero do kwadratu, to wciąż zero. Więc wtedy mamy x równy minus jeden. Kolejne takie mamy równanie. X kwadrat plus jeden równa się zero. No i tutaj od razu mamy sprzeczność. No bo nie dostaniemy takiego x, który podniesiony do kwadratu da nam minus jeden, więc tutaj mamy sprzeczność. I jeszcze ostatnie, i na to masywne, aż możemy użyć delty. Ale wiem, że już wiesz, jak to robić. Tutaj mamy minus trzy i cztery. To są wszystkie rozwiązania tego równania. zero, dwa, minus dwa, minus jeden, minus trzy i cztery. Aż tak dużo ich jest. Czyli gigantyczne równanie nam się rozbija na kilka drobniutkich, albo liniowych, albo kwadratowych. I tak naprawdę o tych równaniach wielomianowych z podstawy to wszystko. Na rozszerzeniu uczy się jeszcze rozwiązywać takie trzeciego stopnia. Tam już mamy inne ciekawe metody, ale to dla nas na ten moment nieważne. Pomówmy jeszcze o równaniach wymiernych. I to są te, gdzie mamy x w mianowniku. I tu już nam się pojawi coś takiego jak dziedzina. Ta dziedzina tak naprawdę cały czas z nami gdzieś tam obok była, bo tu już się trochę musimy ograniczyć z tymi x-ami. Jak na przykład weźmiemy x równego jeden, wyszedłby nam może taki na końcu, no to okazuje się, że to nie może być rozwi- rozwiązanie, bo jak podstawimy tutaj x równego jeden, to mamy dzielenie przez zero, więc takich rzeczy nie robimy. Stąd tutaj niektóre x-y mogą być zakazane, więc potrzebujemy dziedziny, czyli jakie x-y w ogóle mogą nam wyjść. I chodzi o to, zapiszmy d dwukropek, tutaj będziemy liczyć dziedzinę, że mianowniki nie mogą być równe zero, czyli to nie może być równe zero i to nie może być równe zero. Czyli x musi być różne od jeden, a tutaj dwa x musi być różne od dwóch, czyli x też musi być różne od jeden. Ok, stąd dziedzina tutaj to będą wszystkie liczby rzeczywiste, tak to zapisujemy, dziedzina równa się rzeczywiste, odjąć i w zbiorze zapiszmy tylko jedynkę, czyli to znaczy tyle, że dopuszczamy do tego równania wszystkie liczby rzeczywiste, ale oprócz jedynki. Mamy taki casting rozwiązań, tak? Będą jakieś x-y, które będą chciały być tymi rozwiązaniami i może im się uda, ale są takie, które już w bramce zostają wykopane za drzwi i nie będą rozwiązaniem. Więc jak już mamy dziedzinę, no to wypadałoby te x-y, które mamy w mianowniku, wyrzucić je stąd. W jaki sposób? Skoro dzielimy przez takie wyrażenie, to obustronnie przez nie przemnóżmy, czyli przez to x minus jeden i przez to dwa x minus dwa. Co tak, tak naprawdę wyjdzie? Wymnożenie na krzyż, bo będziemy mieli x plus trzy równe dwa x minus dwa, a po drugiej x razy ten x minus jeden. I tak naprawdę to nam się sprowadza do równania kwadratowego. Teraz sprzątamy pięknie wszystkie nawiasy, czyli wymnażamy wszystko razy wszystko. I dwa x kwadrat minus dwa x plus sześć x i minus sześć, a tutaj x kwadrat minus x. Sprzątamy to wszystko na jedną stronę. Znajdujemy rozwiązania delta, czyli to, co już umiesz, tak? I tak nam się to sprowadza do równania kwadratowego. I na końcu błagam cię, sprawdź, czy te rozwiązania należą do dziedziny. No bo tak, minus szóstkę jak najbardziej wpuszczamy, minus szóstka jest ok, bo nie ma jej w tym zbiorze, który usunęliśmy, ale jedynka, no właśnie, próbowała się dostać tam, gdzie nie jest jej miejsce, bo wyzerowałaby mianownik, więc nie należy do dziedziny, tak to zapiszmy. I wtedy odpowiedzią jest tylko x równy minus sześć, więc mamy tak naprawdę tylko to jedno rozwiązanie. Także, chcesz się nauczyć całych równań wymiernych na maturze, to zapraszam tutaj. Dobra, omówiliśmy już wszystkie cztery typy równań.
To teraz pogadajmy o najważniejszych rzeczach, które pojawiają się w każdym z nich. Także gdzie najłatwiej popełnić błędy i jak ich uniknąć? Po pierwsze, przejścia i przerzucanie. Pamiętaj, że każde równanie wygląda inaczej. Nie zawsze to x jest tą niewiadomą. Czasami to jest a, na przykład w tym zadaniu z sześcianem, czasami b, czasami m, może tu stać cokolwiek. Nawet całe wyrażenie może być niewiadomą, tak jak tutaj to x plus y. Więc nie przywiązuj się do literek. Jak rozwiązujesz równania, to zauważ, że nie robisz tego w jednej linii. Robisz to krok po kroku, idąc w dół. I to jest w tym najważniejsze. Przejścia. Jeśli to ogarniesz, przestaniesz się spieszyć, to żadne równanie już nie będzie dla ciebie trudne. Duży problem rozbije się na kilka małych problemów. Niech więc każde twoje przejście będzie przemyślane i wykonując je, skup się tylko na jednym działaniu, nie na wszystkich naraz. Przecież całą resztę możesz sobie po prostu przepisać, zamiast spieszyć się i popełniać głupie błędy. I może zajmie ci to dłużej niż osobie, która już ma większe doświadczenie i zrobiła milion takich równań. Ty zrobisz tych przejść więcej i to jest okej. Nie próbuj tego wszystkiego robić za szybko, bo się po prostu pomylisz, nie nauczysz się, dostaniesz pałę albo nie zdasz przez to matury. Także uważaj. Kolejna sprawa to rozpoznanie typu równania. Dlaczego tyle czasu na to poświęciliśmy, żeby rozpoznać, jaki jest typ równania? Dlatego, że użycie niewłaściwej metody na jakieś równanie nie tylko nie doprowadzi cię do poprawnego rozwiązania, ale też zmarnuje ci sporo czasu i pogubi cię. Dlatego delty używasz dopiero, jak masz uproszczone równanie kwadratowe z trzema wyrazami. Jeżeli cokolwiek przeszkadza, nie możesz robić delty, bo nie otrzymasz rozwiązań. Także najpierw sprzątamy. Wiesz, zanim zaczniesz odkurzać, to też posprzątaj najpierw całą biżuterię z ziemi. Dopiero jak masz dwieście procent pewności, że nic już nie leży, to zacznij odkurzać. Nie chcesz potem grzebać w syfie, żeby znaleźć twój ulubiony naszyjnik. Tak samo nie chcesz potem zmazywać całego rozwiązania, żeby znaleźć to poprawne. I nie myl mi tego z gadaniem, że moja metoda jest poprawna, a twoja nie, tak jak to lubią gadać w szkole. Po prostu są narzędzia stworzone do konkretnych celów. Nie rozwiążesz liniowego deltą. Tak samo jak nie przykręcisz śrubki młotkiem, ani nie obierzesz jabłka garnkiem, ok? Dlatego tak ważne jest, żeby najpierw sprzątnąć równanie, żeby dobrze określić jego typ. Kolejna ważna rzecz to słowo pierwiastek. W karcie wzorów możesz natrafić na to słowo. I może cię ono trochę zaskoczyć, ale w kwestii równań słowo pierwiastek oznacza rozwiązanie. Pierwiastek równania to rozwiązanie równania. I to nie ma kompletnie nic wspólnego z tymi pierwiastkami, których szukaliśmy w podstawówce i które możemy rozbijać. To dlaczego? Dlaczego to się znowu nazywa pierwiastek? Mi się tego tłumaczyć nie chce. Więc z tym się można mylić. A ostatnia forma błędu, jaką możesz popełnić, to oczywiście wszystkie błędy rachunkowe. I ty już tak naprawdę musisz się przygotować na każdy przypadek. Czy to jakieś skrócone mnożenie, żeby przypadkiem nie zapomnieć o nawiasie, bo to będzie cztery x kwadrat, czy może mnożąc przez ułamek też, żeby nie zapomnieć o nawiasie. I co ci w tym może pomóc? Powolne przejścia, tak jak już mówiliśmy wcześniej, i po prostu wykonywanie zadań, i zapamiętywanie swoich błędów i poprawianie ich. Pamiętaj, jak jakieś działanie cię złapie raz, no to trudno, złapało cię, zdarza się, ale jak cię złapie drugi raz, no to czy możesz to równanie winić? Także każdy Pitagoras, każde szukanie prostej równoległej i każde szukanie postaci kanonicznej funkcji kwadratowej sprowadzi ci się w końcu do szukania jakiegoś x-a. Także wszystkie podstawowe równania za nami.
A co z tymi rozszerzonymi? O tym pogadamy innym razem. Ale nawet jak tu coś rozumiesz, to co, myślisz, że już wszystko umiesz nagle? Samym filmikiem nie nauczysz się praktycznie nic. Zapomnisz to wszystko jutro. Co w takim razie zrobić teraz? Zadbałem też o to. Przygotowałem interaktywną listę zadań właśnie z równaniami z zadań maturalnych, do której link znajdziesz w opisie. Możesz sobie ją wykonać, od razu otrzymasz wynik i co poszło ci lepiej, co poszło ci gorzej i nad czym należy popracować. Dalej po równaniach warto się nauczyć nierówności i układów równań. I do tego, i do tego planuję filmik. Także lepiej to subskrybuj.